Podobno człowiek staje się dojrzały, gdy przestaje być odpowiedzialny tylko za siebie.
Pięknie. Brawo, Tosiu, brawo, pięknie.
Gdy umie wyciągać wnioski i przyjmuje lekcje, jakie daje mu życie. Nie gdy zaczyna być świadomy swoich słabości, ale gdy decyduje się im przeciwdziałać. Nie jestem pięściarzem, nie będę walczył o pas. Nie jestem biegaczem, nie będę biegł po złoto. Szczerze mówiąc, wcale nie szukam walki. Nie robię tego, by coś komuś udowadniać. Robię to, bo czuję, że powinienem. Nie jestem bohaterem. Jestem kumplem. Jestem ojcem. Jestem mężczyzną. Jestem świadomy.
No i co kurwa teraz?
Jestem gotowy.